Pan z wami, z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Chwała Tobie, Panie. Owego dnia Jezus wyszedł z domu i usiadł nad jeziorem. Wnet zebrały się koło Niego tłumy tak wielkie, że wszedł do łodzi i usiadł. A cały lud stał na brzegu i mówił im wiele w przypowieściach tymi słowami. Oto siewca wyszedł siać, a gdy siał, jedne ziarna padły na drogę, nadleciały ptaki, wydziobały je, inne padły na grunt skalisty, gdzie niewiele miały ziemi. I wnet powschodziły, bo gleba nie była głęboka, lecz gdy słońce wzeszło, przypaliły się i uschły, bo nie miały korzenia. Inne znowu padły między ciernie, a ciernie wybujały i zagłuszyły je. Inne wreszcie padły na ziemię żyzną i plon wydały. Jedno stokrotny, drugie trzydziestokrotny, inne sześćdziesięciokrotny. Kto ma uszy, niechaj słucha. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. A więc powinniśmy być tą glebą dobrą, przyjmującą Słowo Boże i powinniśmy wydawać dobre owoce. Wchodźmy na portal prawy.pl. Życzę miłego dnia.